Dobry, witamy w kolejnej odsłonie. Dzisiaj mamy badanie szczelności budynku i pan Marek Kitliński z firmy Termocent.
Dzień dobry.
Tak. Panie Marku, kwestia samego badania ciśnie, badania szczelności budynku. Po co my to robimy?
Głównie po to, żeby można było ocenić późniejsze efektywności energetyczne tego budynku, żeby nie grzać powietrza tak naprawdę zewnętrznego, bo jeżeli jest nieszczelny budynek, to grzejemy, wszystko nam się przewentylowywuje, ciepło nam ucieka, kolokwialnie mówiąc, przez wszelkie nieszczelności i automatycznie grzejemy zewnętrzną strefę, tak jakbyśmy mieszkali w stodole.
Czyli krótko mówiąc, jak ciepło nam ucieka, to pieniądze nam uciekają.
Oczywiście, że tak, a oprócz tego jest nam zimno i czujemy przewiewy.
Dokładnie, dokładnie tak. A dzisiaj okazuje się, że energia jest bardzo droga, mamy kryzys energetyczny, więc to są chyba istotne elementy. Jak to tutaj wygląda? Tak, pan Marek założył nam takie piękne czerwone drzwi, których to zadaniem, panie Marku, co jest?
Wytworzenie różnicy ciśnień w kilku ustalonych przeze mnie progach, zmierzenie ilości powietrza, które jest potrzebne, żeby tą różnicę ciśnień utrzymać, a następnie już w programie przeliczamy taką funkcję, która pozwala nam ocenić poziom szczelności dla różnicy ciśnień pięćdziesięciu paskali i porównać budynki między sobą, a szczególnie w stosunku do zaleceń, które są stawiane przez wymagania techniczne, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie, czyli zalecenia pra- prawa budowlanego.
Tak, i z tego tutaj pan zrobił notatki, z tego ja jako inwestor otrzymam pewnie od państwa. E, tak.
Profesjonalny raport zgodny z normą, z oceną, czy budynek spełnia kryteria dla budynku pasywnego, energooszczędnego, z, budyn- z wentylacją mechaniczną, czy tylko z wentylacją grawitacyjną.
Dokładnie tak. Nam tutaj z tego badania wyszło, iż jest pewne parę rzeczy do, do poprawy, e, jeśli chodzi o tych e, wartościach, tak? No bo jakby docelową wartość, którą pan podał, ona jest tam, może powiedzmy, jaka ona być powinna, jak nam ten test wyszedł, co powinniśmy poprawić.
Trzeba poprawić wszystkie połączenia, w tym przypadku akurat przejść ścian działowych przez strop nad częścią właśnie mieszkalną. Tutaj są liczne nieszczelności, głównie wzdłuż przepustów kablowych, które trzeba będzie popoprawiać. Ustaliliśmy to za pomocą kamery termowizyjnej, która przy różnicy temperatur, którą w tym momencie mamy, mogliśmy właśnie w dosyć czytelny sposób i uzasadniony zlokalizować nieszczelności tam, gdzie one w największym stopniu występują, a ponieważ są to istotne nieszczelności, to warto i można je usunąć.
Mhm. No przede wszystkim na tym etapie, no bo dopiero mamy folie powyklejane, jak to wcześniej pokazywaliśmy, więc na tym etapie jeszcze to wszystko można poprawić. To co, może o kosztach powiedzmy, żeby nasi widzowie wiedzieli, z jakimi to się można mierzyć kosztami, bo wbrew pozorom one są w zasadzie żadne przy budowie budynku.
Tak jest. Dzisiejsza praca, wykonanie całego testu szczelności plus lokalizacji wszelkich istotnych nieszczelności to jest dwa tysiące złotych brutto.
No więc myślę, że to jest jak najbardziej kwota do przyjęcia e, przy całej inwestycji i myślę, że warto to zrobić. No cóż, to ja dziękuję, panie Marku.
Polecam naturalnie.
I zapraszam do współpracy.
Tak jest. Dziękuję również Państwu. Przy kolejnych odsłonach będziemy informowali o etapie kolejnych prac. Pokażemy, co tu się dzieje. Na pewno w pierwszej kolejności poprawimy teraz nieszczelności i będziemy kontynuować budowę budynku szkieletowego.